Przepraszam, że Marcinie, że cię wyprzedziłem. Proszę Państwa, wczoraj tragiczna wiadomość. Daj Boże, żebyśmy w Polsce nie byli siekani takimi tragicznymi informacjami, że wychodząc do jakiegoś sklepu, marketu, zostaniemy już tam na zawsze tylko dlatego, że jacyś szatani wymyślili sobie kolejną prowokację, czymś zagrali, albo kto wie, jak to wszystko historia wyjaśni, przeważnie nie wyjaśnia, ale za tych biednych ludzi, którzy nie wrócili wczoraj do domu, bez względu na ich narodowość, na ich przekonania, uczcimy ich śmierć chwilą ciszy. Dziękuję.
Dzień dobry. Ja na początku chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że wspieracie nas, rolników, na protestach. Przychodzicie też, bierzecie udział. Także naprawdę wielkie podziękowania dla Was. Bo te protesty, które organizujemy od 2 miesięcy, dokładnie od 24 stycznia, czyli 2 miesiące, to są protesty nie tylko w interesie rolników, ale to są protesty przede wszystkim w interesie nas wszystkich, konsumentów. Chodzi tutaj oczywiście o zabezpieczenie Polski, bezpieczeństwo żywnościowe, zdrową żywność, bo żywność z zagranicy będzie wtedy tania, kiedy my będziemy mieli swoją, ale kiedy my swojej żywności nie będziemy mieli, to ta żywność będzie droga wtedy, która będzie do nas przychodziła. Tak samo jak z energią. Praktycznie wyzbyliśmy się energii, uzależniliśmy się od czynników zewnętrznych i zobaczmy, przyszła wojna i jak musieliśmy drogo kupować węgiel i inne nośniki energii. Sytuacja będzie podobna. Mamy świadomość jako rolnicy, ja jestem akurat sadownikiem, jedną, że albo będziemy gospodarzami u siebie, albo będziemy sługami drugich. A nie chcemy być sługami drugich, chcemy być gospodarzami. I ta walka to jest walka nie tylko o żywność, to jest przede wszystkim walka o ziemię. Bo rolnicy, którzy protestują, ten sprzęt bardzo ciężki, bardzo często, który jest tak opisywany, że jest taki piękny, drogi sprzęt, drogie traktory, ale z drugiej strony spójrzcie Państwo na to. Ci, którzy to mówią i to podnoszą, czy jeżdżą dzisiaj Polonezem albo Fiatem 125P, też jeżdżą dobrym, nowoczesnym samochodem. To są narzędzia pracy, które muszą być nowoczesne, żeby produkcja rolna była konkurencyjna. Ale wracając do tego, rolnicy są zadłużeni. Wzięli, postawili wszystko na jedną kartę. Żeby móc konkurować, wzięli duże kredyty i na ten porządny sprzęt, na te maszyny, i na ziemię, i na chwilę obecną, gdy nie ma opłacalności produkcji rolnej, to w bardzo szybkim tempie staniemy przed widmem bankructw. I wtedy banki i koncerny mogą zabrać nam ziemię. I to jest rzecz kluczowa i najważniejsza. Uchronienie polskiej ziemi, zachowanie w polskich rękach.
Bo przecież to jest wielka odpowiedzialność, nie tylko przed nami, jak tutaj my jesteśmy, żyjemy i gospodarzymy na polskiej ziemi, ale to jest wielka odpowiedzialność, po pierwsze, i przed tymi, którzy byli przed nami, bo oni ryzykowali życie, ginęli bardzo często, przelewali krew za polską ziemię. I to jest wielki obowiązek wobec tych, którzy o polską ziemię walczyli, ale jeszcze większy obowiązek o tych, którzy przyjdą po nas, żeby mieli gdzie gospodarzyć, żeby byli właścicielami, a nie parobkami, żeby byli właścicielami naszego kraju polskiego. I to jest jeszcze większa odpowiedzialność dla przyszłych pokoleń. I dlatego protestujemy. Niestety, że ja Państwu tutaj byłem u Państwa chyba 2 tygodnie temu, zapraszałem 20, miał się tu odbyć protest. Okazało się, że ani prezydent Bydgoszczy, ani wójtowie, burmistrzowie podbydgoskich gmin 6, gdzie udział w swoim rządzeniu ma Platforma Obywatelska, nie wyraziły protestu, a upolitycznione sądy podtrzymały te protesty. I niestety mieliśmy tylko dwie lokalizacje, gdzie te protesty mogły się legalnie odbyć. Ale oczywiście nie odpuścimy, nie zwolnimy tempa, bo po tych 2 miesięcy my swoje postulaty przedstawiliśmy jasno. I to są krótkie, ja je przypomnę. Po pierwsze, stop Zielony Ład, czyli nie chcemy, żeby było obowiązek ugorowania, obowiązek zmniejszenia stosowania środków ochrony roślin, nawozów, czyli podrożenia produkcji rolnej, kolejnego podrożenia produkcji rolnej na terenie Unii Europejskiej. Bo tak, jeżeli chodzi o ugorowanie, wyobraźmy sobie tak, mamy firmę transportową i mamy 100 ciężarówek i nagle jakiś urzędnik każe nam za 4 płacić raty leasingowe, podatki, płacić za nie ubezpieczenia, a nie możemy ich używać i tylko nam generują koszty. Tak samo jest właśnie z tym. Rolnicy wzięli kredyty na powiększenie gospodarstw rolnych, kupili często ziemię państwową po byłych PGR-ach, państwowych gospodarstwach rolnych, a dzisiaj każe im się odłogować i wyłączać z produkcji ziemi. To jest rzecz absurdalna. Dzisiaj 4% w perspektywie 10. No przecież to jest rzecz naprawdę nierealna, a w tym samym czasie na Ukrainie rząd przyjmuje dokument, gdzie ma w planach zwiększyć produkcję rolną o 100%. To my mamy płacić za nieróbstwo w Unii Europejskiej z naszych pieniędzy podatników, a tam ma się dalej rozwijać potencjał produkcji rolnej i mają zdobywać nowe rynki i nas z tych rynków wypychać. No to jest rzecz naprawdę niedopuszczalna. My jałmużny dopłat nie chcemy unijnych. Chcemy mieć realne i uczciwe warunki konkurencji i prowadzenia produkcji rolnej na terenie Unii Europejskiej. Ponieważ nawet dopłaty wśród mieszkańców miast są odbierane, że bierzemy pieniądze jakieś, nie, że niekiedy nie jesteśmy nawet do tego jako grupa uprzywilejowani w sposób szczególny, że te pieniądze mamy z dopłat. My dopłat nie chcemy, ale niech nam państwo stworzy uczciwe warunki do tworzenia działalności rolniczej. I Ja wspomnę teraz jeszcze o jednej rzeczy. Jak postępuje rząd? Przez te 2 miesiące nic nie załatwił. Non stop tylko obiecuje, że będzie rozmawiał z nami o postulatach, że chce te postulaty usłyszeć. No przecież te postulaty są jasne. I osoba, która nie zna języka polskiego, mogłaby się ich nauczyć na pamięć. Nawet cudzoziemiec. Tak jak mówiłem, stop Zielony Ład, nieutrudnianie hodowli zwierzęcej jakiejkolwiek i niezakazywanie. Przecież ostatni raz na terenie Polski w jakiś w ogólekolwiek sposób utrudniali lub zakazywali hodowlę zwierząt, wiecie Państwo kto? Niemcy za okupacji. My wróciliśmy do tego momentu, gdzie byliśmy kiedyś, podczas II wojny światowej. Ostatni raz Niemiec utrudniał hodowlę zwierząt w Polsce, a dzisiaj Unia Europejska swoimi nakazami i dyrektywami utrudnia hodowlę zwierząt. Kolejny punkt. Chcemy, żeby był unormowany import produktów rolno-spożywczych z Ukrainy. I co? Nic w tej sprawie nie było zrobione. Żadna poważna delegacja nie pojechała na Ukrainę, ani żadna tu nie przyjechała, żeby ustalić i unormować import produktów, które nas zalewają i wypierają naszych różnych też innych rynków zbytu. A wiecie Państwo, co w prasie ukraińskiej piszą? Ja sprawdziłem agencje prasowe ukraińskie. Ostatnio było napisane, że rząd Ukrainy wzywa rząd polski, wzywa, nie to, że chce rozmawiać, do unormowania sytuacji na granicy i udrożnienia granic, bo rolnicy blokują granice. No to jest rzecz naprawdę poniżająca dla polskiego rządu. I karygodna. I rzecz trzecia, czwarta najważniejsza, chcemy opróżnienia magazynów zbożowych. Ponieważ tak, przez sytuację, jaką mamy, czyli podrażanie naszej produkcji przez różnego rodzaju wyśrubowane i nierealne normy unijne na terenie Unii Europejskiej i wypieranie naszego zboża z rynków zbytu, gdzie istnieliśmy, przez zboże ukraińskie i rosyjskie, my nie mamy gdzie tego zboża sprzedać i z tym zbożem się dusimy na terenie Polski. W tamtym roku za rządów Prawa i Sprawiedliwości były dopłaty do handlu zbożem, do eksportu. Była sytuacja trudna, ale została jakoś rozładowana. Chcemy, żeby ta sytuacja była w tym roku też tak rozładowana. Ale ilość zboża, jaka jest na rynku, jest rekordowa i nie było takiej sytuacji wcześniej. I teraz jesteśmy przed widmem takim, że w końcu czerwca, kiedy zaczną się żniwa w lipcu, możliwe, że nie będziemy mieli gdzie tego zboża magazynować, bo magazyny są pełne zboża z tamtego roku, a rolnicy nie mają pieniędzy za płody rolne. I to jest czwarty postulat, który chcemy zrealizować. Powiem jeszcze Państwu jedną rzecz, bo w tym tygodniu odbywało się Europejskie Forum Rolne w Jasionce, koło Rzeszowa. I tam 20 rano, czyli w dzień protestów, pan wiceminister Kołodziejczak ogłosił szumnie, że zostało w nocy podpisane porozumienie z rolnikami. I teraz tak, po pierwsze, z jakimi rolnikami zostało porozumienie podpisane? Bo ci rolnicy, którzy protestują, to oni byli na blokadach od rana 20, a nie w Jasionce. No i podam Państwu dla przykładu dwóch tych rolników. Niejaki Władysław Serafin. Od 20 lat ponad ministrowie rolnictwa i działacze rolniczy zastanawiają się, kogo on Reprezentuje, bo na pewno nie rolników. Reprezentuje jakieś kółka rolnicze, które są przybudówką PSL-u. Przybudówką PSL-u. Drugi przykład podam Państwu. Filip Paweł. Osoba, działacz Agrounii. Jak wejdziemy na strony Sejmu, widnieje jako asystent kogo? Asystent posła i wiceministra Kołodziejczaka. I takich ludzi tam było więcej. I z takiej ustawki chcieli taką targowicę zrobić. Bo to było nieporozumienie, tylko zwykła targowica. My oczywiście to wszystko moment zdemaskowaliśmy i żadnego porozumienia nie ma. I w taki sposób rząd postępuje z nami, że podstawionych protestujących rolników niby z drugiej strony postawia do stołu rozmów i mówi, że porozumienie podpisał. Później się wycofali z tego porozumienia, bo widzieli, że zbyt duży szum jest na blokadach. I tak jak powiedziałem wcześniej, my się nie cofniemy. Teraz się rozpoczynają prace w polach, ale zaczniemy protestować w inny sposób. Bardziej może będziemy robili konferencje prasowe, bardziej różnego rodzaju happeningu i może już jutro się odbędą pierwsze. Bo 20 w poniedziałek jest ważna decyzja w sprawie polityki klimatycznej w Unii Europejskiej. Chcemy zmobilizować rząd, żeby pamiętał o tym, że Polska ma się wstrzymać od następnego głosowania nad Zielonym Ładem. Także niewykluczone, że co prawda niedużej ilości, ale obornika to jutro mogą się pod niektórymi biurami znaleźć.
Same zdrajcy.
Także na sam koniec powiem tak. Chłopi uczestniczyli zawsze w każdych powstaniach zbrojnych, w każdych bitwach, styczniowe, wielkopolskie, listopadowe, Bitwa Warszawska. Na wezwanie Witosa polscy chłopi, synowie polskiej wsi dołączyli do armii polskiej. I co? 75% to byli synowie polskiej wsi, którzy wtedy bolszewicką nawałę obronili Polskę i Europę przed bolszewicką nawałą. I teraz będzie podobnie, zobaczycie. Ta walka będzie trwała, bo ten bój to nie jest ostatni nasz. Tak naprawdę. Tych boi będzie więcej. Ale powiem wam tak. My tą zgniłą, zieloną eurokomunę, a tak naprawdę tęczowo-zieloną, obalimy. Dziękuję bardzo.